Ze strony w w w kropka efixpolska kropka com pobieramy program instalacyjny DealBook trzysta sześćdziesiąt. Pobierając, podajemy wybrane przez nas miejsce zapisu programu na własnym dysku lub na przykład pulpicie. Po ściągnięciu uruchamiamy wersję instalacyjną programu, klikając dwa razy w ikonę DealBook trzysta sześćdziesiąt Setup. Podczas procesu instalacji wybieramy katalog, w którym zostanie zainstalowany program. Domyślnym katalogiem jest katalog C Program Files DealBook trzysta sześćdziesiąt. Instalując program, zapyta nas o wersję domyślnych ustawień. Proponujemy wybrać ustawienia zaawansowane. Po zainstalowaniu na pulpicie będzie widoczna ikonka DealBook trzysta sześćdziesiąt. Klikamy w nią dwukrotnie. Po uruchomieniu program zapyta nas o login i hasło. Jeżeli jesteśmy użytkownikiem konta demo, login i hasło otrzymamy na swój adres e-mailowy, wypełniając formularz na stronie w w w kropka efixpolska kropka com. Przy uruchomieniu należy wybrać jedną z dwóch opcji: system demonstracyjny, użytkownicy demo lub system transakcyjny, inwestorzy posiadający rachunki rzeczywiste. Po naciśnięciu przycisku Loguj uruchamiany jest system DealBook trzysta sześćdziesiąt. Przy pierwszym uruchomieniu należy chwilę poczekać, około jednej do dwóch minut, aż program pobierze z serwerów wszystkie dane potrzebne do poprawnego działania.